Siemano. Dzisiaj będzie poradnik, jak zrobić kolekcję modów do Garry's Moda na Steamie. Po pierwsze, musicie mieć odpalonego Garry's Moda. Musicie sobie go odpalić. Teraz nam się uruchamia. Wychodzicie sobie tutaj i klikacie warsztat. I tutaj przeglądaj kolekcję. I tutaj macie ludzi, którzy zrobili już jakieś kolekcje. Niektóre, a tutaj możecie sobie otworzyć swoją kolekcję. No i tak to wygląda. Tutaj sobie zaznaczycie, co chcecie. I tak. I wchodzicie sobie utwórz kolekcję. I przesyłacie plik, jak ma wyglądać kolekcja, jakby obraz. I tutaj sobie nazywacie. I dobra, i tak to wygląda. A na przykład zrzuty ekranu później. Kolekcje. I tutaj macie wszystkie swoje kolekcje. Ja na przykład mam 4. No i to tyle. Nara.